Trudno sobie wyobrazić, jak bardzo może zniszczyć jedna świnia, nie mówiąc już o 30 czy 40 w jedną noc.
Nocą brazylijskie pola znikają pod naporem dzików.
Widzimy to prawie na każdym polu i każdej farmie.
Płoty się walą, przewody zawodzą, trucizny przynoszą nowe zagrożenia. Stada poruszają się jak zdyscyplinowana jednostka, niszcząc miesiące pracy w zaledwie kilka godzin. Rolnikom potrzebne było coś brutalnego i prostego, co naprawdę powstrzyma dziki. Po latach zawodzących ogrodzeń i trucizn obróconych przeciwko nim samym, sięgnęli po rozwiązanie toporne, ale zaskakująco skuteczne, bez sygnałów dźwiękowych, bez migających światełek. Po prostu zatrzymuje dziki w miejscu. Wojna okopowa. Brzmi nieprawdopodobnie, ale na brazylijskiej prowincji rolnicy dosłownie kopią okopy jak z czasów wojny, by powstrzymać inwazję dzików. Te niszczycielskie zwierzęta potrafią zniszczyć całe pole w jedną noc. Poruszają się w skoordynowanych grupach, niszcząc uprawy, tratrując kukurydzę i maniok, a nawet zabijając zwierzęta hodowlane. Tradycyjne środki obrony, ogrodzenia, druty pod napięciem, a nawet pułapki z trutką nie mają szans, te wściekłe zwierzęta zawsze znajdują sposób, by się przedrzeć. Po latach patrzenia, jak ich dorobek znika z dnia na dzień, rolnicy sięgnęli po ekstremalny, lecz prosty pomysł – wykopać głębokie, szerokie rowy wokół pól, niczym fosy z pola bitwy. Ku zaskoczeniu wszystkich, ta nietypowa obrona działa. To scenariusz jak z wojny średniowiecznej, który dzieje się na roli w XXI wieku. To prosta strategia. Gdy dziki zbliżają się do gospodarstwa, natrafiają na stromy ziemny rów. Nie mogą go łatwo przeskoczyć, a większość próbujących wpada prosto do środka. Gdy już znajdą się w rowie, wydostanie się z niego jest niemal niemożliwe dla tych ciężkich, racicowatych bestii. To, co zaczęło się jako desperacki eksperyment, po prostu wyryta bruzda w ziemi, szybko okazało się jednym z najskuteczniejszych środków obronnych, jakie kiedykolwiek zastosowali ci rolnicy. Dzikie świnie albo wpadają do rowu, albo cofają się zdezorientowane, albo całkowicie omijają teren. Co początkowo wyglądało na prymitywne i toporne, teraz dorównuje skutecznością nowoczesnym systemom zabezpieczeń. Niektóre rowy są tak szerokie i głębokie, że naprawdę przypominają umocnienia wojskowe z filmów wojennych. Dla rolników, którzy je wykopali, to nie są zwykłe dziury w ziemi. To tarcze chroniące przyszłość ich gospodarstw, każdy rów broni plonów, od których zależy byt ich rodzin. Dziki są wyjątkowo inteligentne i destrukcyjne, prawie jak zorganizowana siła inwazyjna. Jedna noc ich szaleństwa może zniweczyć pół roku pracy. Co gorsza, wszędzie tam, gdzie się pojawiają, roznoszą choroby, zagrażając zarówno zwierzętom hodowlanym, jak i zdrowiu ludzi.
W odpowiedzi na to w południowej i południowo-wschodniej Brazylii zaczęły przecinać krajobraz rowy o głębokości około 1 do 1,5 metra i szerokości ponad 1 metra. Im bardziej strome ściany rowu, tym trudniej zwierzęciu się z niego wydostać. W niektórych rejonach rolnicy wykopali linie obronne ciągnące się kilometrami wokół swojej ziemi, nieprzerwaną barierę z ziemi. Koszty i wyzwania. Oczywiście kopanie gigantycznych rowów nie jest ani łatwe, ani tanie. To praca wykańczająca fizycznie, wymagająca ciężkiego sprzętu, doświadczonych operatorów i dużych ilości paliwa. Koszt może przekroczyć $2 za metr wykopu. Otoczenie dużego gospodarstwa wymagającego 10 czy 20 kilometrów okopów oznacza rachunek sięgający dziesiątek tysięcy dolarów, a nawet więcej. To ogromna inwestycja dla rodzinnego gospodarstwa. Dla tych, którzy mają ziemię kamienistą lub pagórkowatą, wyzwanie jest jeszcze większe. Prace idą bardzo powoli, koszty rosną, a czasem cały wysiłek okazuje się daremny, jeśli ukształtowanie terenu uniemożliwia ciągłość rowu. Potem pojawia się problem utrzymania. Ulewne deszcze mogą szybko wypłukać ziemię, doprowadzając do zawalenia się ścian rowu lub wypełnienia go błotem bez odpowiedniego odwodnienia i wzmocnień. Rów obronny może zamienić się w długi, błotnisty staw, a nawet niebezpieczną fosę. Źle oznaczone rowy już pochłonęły ciągniki i ciężarówki, a zdarzają się też historie o pracownikach, którzy wpadli do nich w ciemnościach. Rolnicy nauczyli się, że muszą dodawać znaki ostrzegawcze, budować małe mostki lub przeprawy, a w newralgicznych punktach wzmacniać ściany kamieniami lub betonem. Ich pomysłowa obrona nie może przecież stanowić zagrożenia dla nich samych. Rolnicy martwią się też, co jeśli dziki nauczą się omijać rowy lub po prostu przeniosą się na sąsiednie, niezabezpieczone pola. Niektórzy eksperci twierdzą, że pojedyncze rowy chronią jedno gospodarstwo, ale tylko przesuwają problem dalej. Idealnym rozwiązaniem byłaby skoordynowana sieć rowów i innych zabezpieczeń w całym regionie, tak by dziki nie miały dokąd uciec. Tymczasem strategia rowów wciąż się rozprzestrzenia, bo mimo kosztów i problemów daje rolnikom coś bezcennego – spokój ducha. W przeciwieństwie do ogrodzeń elektrycznych czy zatrutych przynęt, rów nie potrzebuje zasilania ani codziennej obsługi. Po prostu tam jest, cicho robiąc swoje dzień i noc, jak niemy strażnik. Nic dziwnego, że brazylijskie rowy zyskały miano rozwiązania praktycznego i zrównoważonego, sprytnej, niskotechnologicznej obrony w tej wojnie o wysoką stawkę. Nowe zagrożenia na horyzoncie. Dzikie świnie to nie jedyni najeźdźcy zagrażający brazylijskim gospodarstwom. W Brazylii pojawił się hybrydowy superdzik, znany jako Java Porco.
Krzyżówka świń domowych i dzików. Te hybrydy rosną większe, są twardsze i jeszcze bardziej agresywne niż zwykłe dziki. Atakują farmy z siłą taranu, a rowy mogą być jedną z nielicznych struktur wystarczająco solidnych, by je powstrzymać. Równocześnie po polach wędrują w dużych stadach, również pekari, rodzime zwierzęta przypominające dziki, które potrafią w ciągu chwili zdewastować uprawy kukurydzy, trzciny cukrowej, manioku czy orzeszków ziemnych. Rolnicy toczą w zasadzie walkę z małą armią racicowanych najeźdźców. Każda nowa adaptacja tych zwierząt zmusza ludzi do kontrdziałań, do podwajania wysiłków w obronie i szukania coraz to nowych, kreatywnych rozwiązań. Do tego grona dołączają też inne stworzenia, które rzucają się na pola. Weźmy choćby kapibarę, największego gryzonia świata, która z reguły wygląda całkiem spokojnie, wygrzewając się na brzegu rzeki. Ale gdy kapibary odkryją pole młodych upraw, szybko się zadomawiają i objadają bez końca. Obgryzają rośliny do samej ziemi, zostawiając nagą, odsłoniętą glebę, a w ich śladzie pojawiają się chwasty, insekty i choroby, zamieniając drobną stratę w efekt domina prowadzący do całkowitej porażki upraw. Choć rowy buduje się głównie z myślą o dzikach, potrafią one odstraszyć także tych innych nieproszonych gości. Przekaz jest jasny. Rolnicy nie walczą z jednym gatunkiem, ale z całym ekosystemem szkodników, który zagraża ich bytowi. Globalna wojna. Ten konflikt między rolnikami a dzikimi najeźdźcami nie dotyczy tylko Brazylii, jest częścią globalnej wojny z dzikimi świniami. W Stanach Zjednoczonych niektóre regiony wykorzystują zespoły śmigłowcowe do polowania na dziki z powietrza, a w Australii rolnicy używają olbrzymich pułapek i sfor psów do ich ujęcia. Te ekstremalne metody są kosztowne i budzą kontrowersje, ale wielu uważa je za konieczne w obliczu gatunku inwazyjnego, który wymyka się spod kontroli. W Kanadzie sytuacja osiągnęła punkt krytyczny. Tam dzikie świnie stały się tak liczne i bezczelne, że w 2024 roku myśliwi zastrzelili dzika ważącego ponad 500 kg. Ponure ostrzeżenie, jak poważne stało się to zagrożenie, kanadyjscy rolnicy i myśliwi prowadzą dziś niemal wojenną obronę, nocne polowania z celownikami termowizyjnymi i bronią wysokiej mocy, intensywne szkolenia, by nie dać się zaskoczyć, oraz zaawansowane technologicznie pułapki z kamerami zdalnymi, zdolne schwytać całe stado naraz. Każdego roku w Kanadzie odstrzeliwuje się setki tysięcy dzikich świń, by chronić gospodarstwa, co pokazuje, jak poważna jest ta inwazja. Władze próbowały też bardziej humanitarnych metod, jak programy sterylizacji, by spowolnić rozmnażanie. W jednej prowincji dzięki temu udało się zmniejszyć populację dzików o ponad połowę w zaledwie 18 miesięcy. Nie wszyscy popierają agresywne odstrzały, ale dla wielu społeczności rolniczych to walka o przetrwanie.
Walka o przyszłość. Od rowów wykopanych na brazylijskich polach po nowoczesne pułapki i nocne obławy w Ameryce Północnej, przekaz jest jeden. To walka o przetrwanie. Te ciche ziemne ściany i skoordynowane działania to ostatnia linia obrony dla tych, którzy próbują chronić swoją przyszłość. Każde żniwa ocalone przez rów, każde pole ocalone przed nocnym rajdem to małe zwycięstwo w dużo większej wojnie. Rolnicy już nie tylko uprawiają ziemię, bronią swojego bytu przed przeciwnikiem, który jest sprytny, silny i nieustępliwy. Może się wydawać przesadą mówienie o wojnie w kontekście dzików, ale gdy jeden z nich potrafi zabić jelenia, a całe stado zniszczyć gospodarstwo w kilka godzin, stawka staje się brutalnie realna. Świat stoi dziś przed wyborem: zdecydowanie zwalczać to inwazyjne zagrożenie albo szukać sposobów współistnienia z nim. Tymczasem rolnicy na pierwszej linii nie czekają, aż reszta świata podejmie decyzję, zakopują się, czasem dosłownie, bo wiedzą, że jeśli nie będą walczyć, mogą stracić wszystko, na co ich rodziny pracowały przez pokolenia. Jeśli ta historia otworzyła ci oczy, udostępnij ją. Chcesz więcej sprawdzonych w terenie rozwiązań i nietypowego podejścia do trudnych problemów? Zasubskrybuj, kliknij dzwoneczek i napisz w komentarzu, czym powinniśmy się zająć następnym razem.